Dobry, w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w U C N i nie mam co w ogóle co pojęcia co robić i jak. Ale najmądrzejszy ja muszę to zrobić. Muszę. To nie wiem co robi, kurde, na dwadzieścia. O, balon śmiecia, żartowałem. Coś takiego, to coś, o to, gdzie będzie, gdzie się znęcaliśmy nad tym, yy, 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 a gramy. <coughs> Jestem bardzo gotowy. Dobra, czym się tam zamykało, czym się tam srało, czym się coś tam robiło. Uuu, siemka! Nie wiem, co było robić. Co, o co chodzi tu? O co do kur... O co chodzi z tym? Ale nie chcę, żeby się tu pojawiało, to... Czy tu są stopnie? Czy tu są stopnie? Tak, tu są stopnie, czyli jestem bardzo w dupie, pomogę się zgrzać. O co chodzi? O, naprawię.
Hello, hello.
O kurde!
Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Nie chcę już w to. O co chodzi?
Uh, I'm not implying that they died.
O co chodzi?
That, that's not what I meant.
A, jest gorąco. Co, co, co ja ci zrobiłem? No halo! Wywalamy cię, nie wiem co z tobą robić. Nie ma marionetki, są Freddy Fazbear. Ho, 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 ho. Jest Freddy Fazbear, tak? Jest Freddy Fazbear, nie ma Skibidi Toilet. Ta, ej, szkoda, że nie ma animatronika Skibidi Toilet. No to są drzwiczki, to są kolejne drzwiczki. A spierdalaj, kurwa. O, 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 ja pierdzielę, nie znam skórę, nie. O nie, ja muszę naprawiać!
Uh, hello? Hello?
Nie, gorąco się robią, kurwa, przez pierdolone.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active.
Pa, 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 kurwa. Setos, Setos.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Kurwa.
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Nic tu się nie dzieje. Z...
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
To wygląda jak marionetka. Bym przegrywał już pięćset lat, już grałem w FNAFa.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside the door.
Ha, żartowałem. pięć, trzy minuty, trzydzieści dwie sekundy, trzydzieści trzy sekundy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć.
So if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Czemu nagrywam akurat U C N-a?
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger.
Bo jest darmowy.
Uh, I'm not implying that. Uh, also, check on the cart named Pirate Cove from time to time.
Tak, żeby nikt nie pytał.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Kurwy. Kur... Nie, nie, kurwa!
I guess he doesn't like being watched.
Jebana kamerka!
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Nie wiem, co się dzieje. A to nagrywam na telefonie. Ja to kurwa przecież. Ja siedzę tak. Jest tu energia. Uuu. Uuu, kurde. Czemu się robi ciemno? Oj. Oj, nikt nie zaatakował. Dobrze, pięknie. Zajebiście. O nie! Atakują! Zamknij mordę. Oczywiście będziemy w Simulator, w Pizzeria, FNAF Pizzeria Simulator, bo jest darmowy. Same darmowe gry. Żartowałem, będą płatne. Tak, mam milion niepłatnych gier. I czemu to się pojawia, kiedy ja założę kamerę? Toż to nie ma sensu. To serio nie ma sensu. To nie ma sensu. To nie ma sensu. Ja może nie będę zakładał kamery. Ha! Jest, teraz nie zrobicie oprócz misiaczków wokół.
Otwórz mordę, wal mordę, wal mordę, wal mordę, wal mordę, wal mordę, wal mordę, kurwa, kurwa. Drzwi! Tam jest potwór! Spod łóżka! A teraz się zamienił w potwora spod drzwi. Kur... Piąta! No to kurde, już bez naprawy. No może... A! O cztery minuty trzydzieści sekund trwa jedna nocka. To ja może mam to. Dobra, bo ja mam tu już w dupkę trochę. Już mi się nie chce. Ja się kur... Pierdolę to. Pier... To. To. Pi, pi, potatorowie. Pi, pi, potato. A jest w ogóle taki brainrot jak pi, pi, potato. Dun, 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 dun. O kurde, ja to kiedyś grałem, ale zapomniałem, jak to się grało. O ja, muszę przebić rekord z kiedyś. Ale ja już pobiłem, bo mam jeden zero zero zero. A jeden to jest mniej niż sześć, ale jak tu damy, jak to by było dziesięć, to pip. Dobra, dużo mi brakuje. To na tyle na mój odcinek. Pa, pa! Zostawcie suba i lajka. Albo, albo ten, albo tym pistoletem was zastrzelę.